Celem tych warsztatów jest nauczenie nowego podejścia do sztucznej inteligencji, nie traktując jej jako narzędzie, ale jako partnera w procesie tworzenia utworów. Od tekstu, przez obraz, przez dźwięk, przez wideo i to, jak to wszystko ze sobą składać. I dzięki temu myślę, że twórcy są w stanie nie kończyć z frustracją z interakcji i nie obawiać się tego, że to są systemy, które zastąpią ich, tylko faktycznie są w stanie rozwinąć ich kreatywność, ich podejście i przekazać to, co im w duszy siedzi.